Eliphas Levi demitologizuje pojęcie wróżbiarstwa. W jego ujęciu nie jest to magiczne zgadywanie, lecz ścisła wiedza o skutkach zawartych w przyczynach oparta na uniwersalnym dogmacie analogii. Ludzkie czyny nie znikają w próżni. Są one zapisane w świetle astralnym, ale ich ślady pozostają również na fizycznym ciele. Modyfikują rysy twarzy, zmieniają sposób bycia, wpływają na ton głosu. Każdy człowiek nosi w sobie historię swojego życia, która dla wtajemniczonego jest otwartą księgą. Ponieważ przyszłość jest zawsze konsekwencją przeszłości, a nieoczekiwane zdarzenia rzadko zmieniają logiczny ciąg przyczynowo-skutkowy, los każdego człowieka może zostać przewidziany. Levi wskazuje, że całe życie można ocenić na podstawie jednego gestu, a pojedyncza słabość może zwiastować łańcuch nieszczęść. Dla zwykłego człowieka te powiązania wydają się absurdalne, ale dla adepta są oczywistymi przyczynami. Inicjacja jest ochroną przed fałszywym mistycyzmem, wyposaża ona rozum w siłę i łączy go z rozumem najwyższym. Dzięki temu wtajemniczony nie zna absurdalnych lęków ani płonnych nadziei, zna zakres swojej mocy, dlatego może być odważny bez ryzyka.